Teraz chciałem pokazać Ci taką fajną tsubę, ponieważ dobrze obrazuje ona to, że Japończycy na tego typu rzeczy często patrzą troszeczkę inaczej, znaczy nie tylko przez kunszt twórcy, ale przez znaczenie rzeczy, które na samej tsubie się znajdują. Zobacz sobie. Tutaj mamy...
O, już widzę, o co chodzi.
Tak.
Drodzy Państwo, to jest taka dość drobna tsuba, jeśli chodzi o wielkość. Też jeśli chodzi o klasę wykonania, nic jej absolutnie nie brakuje, bo jest to ażurowa tsuba typu shakudo z inkrustacją i mamy tutaj żurawia i żółwia. To są dwa symbole długowieczności i takiego prosperity, więc super wróżba, super prezent w razie czego, tam jakby komuś to dać upominkowo. Fenomenalne, Krystian.
Rzeczywiście, no tsuba jest bardzo ładna i właśnie ma tą symbolikę długowieczności. Tsuba